Siemanko mordeczki, witam was w pierwszym odcinku serii, w której będziemy sobie omawiać najnowsze aktualizacje, które zawitały do C S G O. Ostatnio, czyli siódmego stycznia, zawitała do nas bardzo rewolucyjna aktualizacja, w której dowiedzieliśmy się, że boty znikną z trybów turniejowych i z trybu skrzydłowego. Yy, Mamy tutaj napisane na stronie Izak T V, że w momencie, kiedy gracz wyjdzie z gry w trybie turniejowym lub skrzydłowym, nie będzie już zastępowany przez bota. W tym przypadku, yy, przepraszam, w przypadku, kiedy wyjdą wszyscy gracze z drugiej drużyny, jeden bot pozostanie w bezczynności. Czyli możemy to rozumieć po prostu, że jeżeli gramy sobie pięciu na pięciu, wyjdzie nam jedna osoba z teamu, to już gramy po prostu czterech na pięciu. Możecie po-, podzielić się w komentarzach, co sądzicie o tym, y, update'cie. Y, poza tą informacją, y, naprawiono jeszcze bardzo częsty błąd, który był związany z, y, rozgrzewką na trybach skrzydłowym lub, y, turniejowym, gdzie to boty po prostu miały, y, autentyczny problem, żeby do nas strzelać, na przykład odwracały się do nas plecami. Z takich mniej ważnych informacji zmniejszono rozmiar rękawów S W A T, który pasuje obecnie do wszystkich istniejących modeli, a poza tym naprawiono na przykład awarię serwera, y, dedykowanego dla systemu Windows po wpisaniu komendy version. Y, pingi nie będą przechodzić po przejściu przez postacie oraz nie będą podświetlać broni w turniejówkach. Y, i dostosowano trochę Mirage oraz Train w trybie odbijania. Y, jeśli chodzi o zmiany na nowych mapach, które weszły do nas wraz z aktualizacją, w której wprowadzono operację Broken Fang, to na mapie Ancient jakieś optymalizacje mapy przeprowadzono i naprawiono jakieś błędy z przenikaniem. Na cache'u naprawiono lukę w, pist-, w pikselach na, w kontenerach cargo na spawnie terrorystów. Y, No i ogólnie naprawiono te kontenery, które nie miały odpowiednich kolorów i naprawiono też wybuch bomby na boomsite A. Na mapie Engage, czyli właśnie mapie, która z nami weszła do operacji Broken Fang, na niej był właśnie też pierwszy obrońca. Usunięto kilka miejsc, w których można było się boostować, dodano jakieś schody w garażu w celu lepszego rutowania. Yy, Od teraz sufit wokół A jest szklany i można go zbijać. Usunięto biuro na środku i dodano drabinę po górnej stronie antyterrorystów. Ogólnie wprowadziło to lepsze F P S na całej mapie, usunięto pewien nieład w boomsite A. I w sumie to tyle z tych ważniejszych informacji.
Na mapie Guard. Są ogólnie tutaj mapy, zmiany na tej mapie Guard są, dotyczą y, takich zmian wizualnych tekstur, czyli poszerzono wewnętrzną część łącznika, zredukowano rozmiar kącika restauracji, dostosowano pozycję płachty na ciężarówce, by wyeliminować widzenie z niektórych kątów i takie tam po prostu, żeby zmiany, żeby wyrównywały się szanse graczy na tej mapie. No co, to jest po prostu wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie. Dajcie znać w komentarzu, czy wam się podoba taka seria, gdzie będziemy sobie tak w dużym skrócie omawiać aktualizację z C S A. Także co, jeżeli możecie, zostawcie łapkę w górę, suba. Dzięki za oglądanie odcinka. Na razie, cześć.